To, co widzicie, ale będzie trudno, trudno. O... Zostawcie subskrypcję tu. Szybko zostawiajcie subskrypcję, macie na środku ekranu subskrypcję, więc ją zostawiajcie.
Co teraz? Zakładaj obrożę.
Okej.
Znaleźliśmy ciało.
Więc zostawiajcie subskrypcję, macie mieliście ją przed chwilą na środku ekranu.
Muszę się zastanowić. Nad czym? Jestem niewinny. To nie takie proste.
Więc zamknij.
Rozumiem.
Even now.
Nawet teraz chronisz ojca. Rodzinę.
What about...
A sprawiedliwość?
Isn't that why you...
To dla niej zostałaś prawnikiem.
What, what about everything I...
Co ze wszystkim, co straciłem? Co z moją matką?
Huh? Her son just vanished off the face of the earth?
Zniknąłem. Nie wiedziała, co się stało.
Closure? Not even
Nie mogła mnie pochować. Tutaj nie ma miłości ani współczucia, ani nawet oka.
the son. Every protein.
Dzień w dzień białko w proszku, woda i masło orzechowe. Umiałabyś tak żyć?
Days
Dni ciągnące się, brak powodu do świętowania. Kawałek czekolady. Nie ja cię uwięziłam, ale możesz uwolnić.
Okej.
Jeśli mnie zostawisz, będziesz gorsza od niego. Zdołasz potem spojrzeć Scottowi w oczy. Albo Claire, lub sobie obroża. Jestem niewinny. Oddaj mi życie. Kładę. To nie ja ponoszę odpowiedzialność. Nie prosiłam o to. Nie moja wina.